It's kinda crazy how else to phrase it.
Jezus, Jezus. Jezus Maria, Jezus Maria, budzik dzwoni, budzik dzwoni.
With you, I've lost my senses, baby.
Jezus, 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 Jezus. Jest. <laughs> Nie wnikajcie na mój budzik. Po prostu on mnie najbardziej budzi. Jakoś jest taki wiesz, takie BEJBA. I to mnie tak budzi bardzo. Także no. W tym odcinku zobaczycie mój dzień w szkole. Dobra. Muszę się ubrać. Mama pewnie jeszcze śpi, więc będę musiała budzić. Ubieram mundurek. Tylko właśnie tam chyba w tej nowej szkole mojej są inne mundurki, no ale już trudno i ubiorę opaskę. No bo w sumie nie będę brała opaski, bo może nie można. Nie wiem. Dobra, gdzie jest mój plecak? Dobra, mam już plecak. <clears throat> Ja mam z rana lekką chrypkę czasami, no ale już tam trudno. Mam tutaj taki strój na WF. No i zeszyt. Dobra, biorę telefon i idę na dół obudzić mamę, bo pewnie jeszcze śpi. Mamo! Wiedziałam, że śpi. Zostawię plecak. Mamo, wstawaj, musisz mnie zawieźć do szkoły. Mamo! No mamo, no co ty chcesz, no? No wstawaj, mamo, bo musisz mnie zawieźć do szkoły. Aha, no tak. Ech, no dobra. No to ja się ubiorę w to może. Albo w sumie nie. Coś innego się ubiorę. Tutaj mam jakieś tam ciuchy. Nie. Nie, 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 nie. A jednak tutaj nic nie mam. No dobra, no to niech będzie to. Odsuń się, kochana. Okulary i moja spineczka, która tam utknęła. Odsuń się. Ech. Dobra, wyciągnęłam ją. Założę ją teraz. Która godzina? Matko, już 7:15 już. A ja mam na 8 dzisiaj. No wiem przecież, idź umyj zęby. No dobra, a ja ci pójdę zrobić śniadanie. Dobra, mam tu swoją szczoteczkę. Założę sobie jeszcze tylko taką ochronkę. No i mogę myć zęby.
Dobra, już skończyłam myć zęby, teraz umyję twarz. Tymczasem u mamy. Dobra. Idę zrobić to śniadanie. Zostawię jej tu ten plecak. Idę zrobić to śniadanie. Co by jej tutaj przygotować? Nie wiem, nie wiem. Matko święta, nie mamy jedzenia! Luna musi iść do sklepu. Luna, szybciej!
No mamo, czekaj chwilę.
No chodź tutaj, na zakupy musisz iść. Nie, że nie idziesz na zakupy, idziesz, chodź tu natychmiast.
Nie idę na żadne zakupy, daj mi spokój.
No co chcesz, mamo? No mówię ci, że na zakupy masz iść. No nie pójdę na żadne zakupy, no. Luna, nie mamy nic do jedzenia. Chcesz jeść śniadanie czy nie? Czy chcesz jeść śniadanie czy nie? Czy być głodna do, nie wiem, do tam 12, czy o której wy tam macie ten obiad? 12:30. No właśnie, no to co wybierasz? No to nie wiem, Boże, ale ja się spóźnię. Która jest już godzina? No mama, już jest 7:30. No to trudno, to czekaj, to ci chleb dam. No nie, no przecież nie będę jadł. Dobra, idę na szybko do tego sklepu. Tam wypłacę pieniądze czy coś. Idę już na szybko do tego sklepu. Kochana córeczka, jak się ładnie poprosi, to pójdzie. Dobra, mam już ten koszyk. O, dzień dobry, Luna. Dzień dobry, pani Jagodo. Jak tam z twoją mamą, przyjdzie dzisiaj do pracy? Tak, tak, przyjdzie. No to super. Wezmę drzemy, 2. Wezmę szynkę, parówkę, mięso. Wezmę pomarańcze, to pomidora. Wezmę sok pomarańczowy i może ser. Wezmę jeszcze jakieś pieczywo. Ojejku, a nie, pieczywo chyba mamy, bo mama mi chciała dać. No to chyba tyle będzie. Dobrze, ja poproszę to. Dobrze. Ojejku, nie wypłaciłam pieniędzy, proszę poczekać. Dobra. Dobra, wypłacę 30 zł. 25 zł. O, no to proszę. Proszę.
I tutaj masz 5 złotych resztę. No dziękuję. Może sobie coś jeszcze kupię za te 5 złotych. Wiem. Ja poproszę jeszcze tą, pani Jagodo, ja bym prosiła jeszcze to mleko truskawkowe. No to 5 złotych. No to proszę bardzo. Do widzenia. Do zobaczenia, Luna. Mamo, już jestem. Co tu za muzyka? Nie no, super muzyki głośnej wkładam. No jak ja teraz wejdę do domu? Halo, halo! O! Ojku, chyba Luna przyszła. Już, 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 kochanie, biegnę, biegnę. No nareszcie, no ileż można było. No daj, co tam kupiłaś? O, mleko truskawkowe, no dobra, może być tak wyjątkowo. No, ale to za moje pieniądze. Także to mleko jest tylko i wyłącznie moje. A kupiłaś jakieś pieczywo? No nie, bo mówiłaś, że mamy. No faktycznie. Dobrze, no to poczekaj, to ja tylko wypakuję lodówkę. Ale mamo, szybciej, bo naprawdę się spóźni. Nie pośpieszaj mnie. Okej, pomidory, jakieś tutaj chabazie i inne mięso. Dżemy kupiłaś? No tak, bo miałam ochotę na dżem. No dobra. Okej, no to co ci zrobić? Kanapkę z dżemem, no dobra. Dobra, mam tutaj już ukrojoną kanapkę, to teraz ci dam dżemu. Ojcz. Poczekaj, bo coś się... O, dobra. Masz dżemu jagodowego. A do picia co chcesz? Nic. No okej. Masz, jedz szybko, bo się spóźnisz. No wiem. Dobra, mamo, zjadłam, już idę. Dobra, dobra, to idź już tam, idę, idę, idę. Idę już, idę, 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 idę. Gdzie mój plecak jest? Gdzie mój... No dałam ci go w windzie. Jak tu? Znaczy tutaj leży, przepraszam. Matko, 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 matko. Dobra, szybko pa, mamo, pa, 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 mamo. Ale Luna, ja ci muszę zawieźć do ten. Dobra, szybko, no to szybko idziemy, szybko. Trochę się stresuję przed pierwszym dniem. Matko święta, jak tu głośno w tej szkole. W mojej szkole nie było tak głośno. No dobra, idę już.
Ciekawe, gdzie mam szafkę. Przepraszam. O tak, ty jesteś jakaś nowa. Tak, tak. Pierwszy raz jestem w tej szkole, bo się przeprowadziłam. Do której klasy będziesz chodziła? Patrz, dostałem szóstkę. No, Amelka, wiesz, tak super. No i w ogóle. Ja chyba, w sensie ja będę chodziła do czwartej B, chodzę do czwartej B. A, no to my jesteśmy z czwartej B. Szafkę masz tam, no albo tam, ale raczej tutaj. A jak masz na imię? Mam na imię... Mam na imię Luna. Luna co? Dobra, Luna, tam po prostu idź. No dobra, dzięki, to idę. Ale tu głośno. Ty patrz, jakaś lampka. Z naszej klasy będzie chodziła. Przepraszam, czy wy jesteście z czwartej B? Tak. Czy moglibyście mi wskazać szafkę? Mam na imię Luna. O, cześć Luna, miło cię poznać. My jesteśmy bliźniakami i tak już chodzimy też do klasy. Może się zakolegujemy? No właśnie. No dobra. A twoja szafka jest chyba tutaj. O, to jest mój mundurek? Tak, tak, radziłabym się przebrać. Teraz mamy przyrodę pani, to jest naszą panią wychowawczynią. A nasza pani wychowawczyni nie lubi, gdy nie ma się odpowiedniego ubrania. Co prawda ty masz mundurek, ale chyba z tamtej szkoły nie ten, co trzeba. No nie, bo nie wiedziałam, nie miałam mundurka, więc nie wiedziałam. No, rozumiem, rozumiemy. Także przebierz się, no okej. Dobra, już się przebrałam. No to teraz tutaj połóż ten mundurek. I tak. A telefonu można używać w tej szkole? Nie, telefony są zakazane, także schowaj sobie go do szafki. No okej. No dobra. No to ja się wypakuję. O, masz strój na WF, dobrze. No, ale dziś akurat nie mamy WF-u. O, szkoda, WF to moja ulubiona lekcja. No, nasza też. Ja nie przepadam za WF-em. Jak to nie, Gabrysia? Do przyrody mam ten zeszyt. Bardzo ładny. No.
Jeszcze mam taki długopis. Pokaż pierwszą stronę. Moja pierwsza strona jest taka. O, jaka śliczna, jakie śliczne kwiatuszki. No, ja bym tak nie potrafił namalować. Tak. No dobra. O! Chodźmy, bo już dzwonek na lekcję. No dobra. No dzień dobry, dzieci. No już cisza, cisza, cisza. Cisza, spokój. Spokój, powiedziałam, spokój, cisza. No już, już cichutko, cichutko. Mamy w klasie nową uczennicę i chciałabym wam ją przedstawić. Zapraszam cię na środek. No i powiedz coś o sobie, przedstaw się. Mam na imię Luna, mam 10 lat, w maju będę miała 11. Moja ulubiona lekcja to WF i plastyka. I bardzo lubię kotki. Wspaniale, wspaniale się przedstawiłaś. No to teraz usiądź do ławki i zaczynamy nowy temat. Mhm. Ja jestem twoją panią wychowawczynią, wiesz? Szkoda, że dołączyłaś tak w połowie, już w drugim semestrze, bo jeszcze tylko 3 miesiące do wakacji. No ale fajnie, że w ogóle do nas dołączyłaś. Ej, bo ja się tak. Radek, proszę cicho. No dobra. Dobrze, to ja teraz sprawdzę obecność. Dobrze. Gabrysia, jestem. Łukasz, jestem. Janek, jestem. Dobra. Jest. Ewa, jestem. Fryderyk, jestem. No i Luna. Obecna. Obecna. No dobrze. Dobrze, już sprawdziłam wam obecność, także teraz myślę, że możemy przejść do lekcji. Odsuniemy to, okej, dobra. Zapisujemy lekcja, temat. Temat to będzie ssaki. Ssaki. Proszę panią, a to trzecie to jest A? Tak, tak, to jest A. Ta pani trochę kiepsko pisze, no ale myśmy już się przyzwyczaili. Fryderyk, proszę nie gadać. No dobrze, przepraszam. Mhm.
Dobrze, już wszyscy napisali temat, ale jeszcze nie skończyłam. No to sobie tam od kolegi zapiszę. Ale przed chwilą pani powiedziała, że nie można. Nie pyskuj, dziecko! Dobrze, otwórzcie sobie podręczniki na stronie 220. Proszę panią, bo ja nie wzięłam podręcznika z szafki. No to co ty jakaś nienormalna, że na lekcji podręcznika nie bierzesz? No dobra, już nie idź po ten podręcznik, tam wytrzymamy jakoś. Proszę otworzyć ten podręcznik. Dobrze. No i tak, proszę, może. I Fryderyk, przeczytaj nam stwierdzenie o ssakach. Ssaki to... O dzieciaki, no dzwonek, no koniec lekcji, no niestety. Proszę idźcie na przerwę. Okej, to już jest koniec tej historyjki. Mam nadzieję, że Wam się podobała. No i do następnego. Pa!